Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny filmik, tym razem haul lutowy. Już strasznie szybko minęło jakoś, ale udało mi się kupić parę rzeczy i chcę Wam je dzisiaj pokazać. Zacznę może od ubrań. Tutaj mam tylko jedną rzecz, ale bardzo wyjątkową. Kupiłam spódnicę czerwoną. Jak widzicie, jakoś panuje u mnie ten kolor w tym okresie. Spódnica wygląda o tak. Ups. Jest to spódnica ołówkowa, natomiast tutaj w okolicach bioder ma takie falbanki, jakby baskinkę i z kokardą z przodu. To jest przód. Z tyłu ma same falbanki i dalej ma dół ołówkowy. I to ona jest czerwona, ale taka połyskliwa i bardziej trochę w malinę wpada. Tutaj na kamerze pewnie jakoś pomarańczowo w ogóle wygląda, ale to nie to. I kupiłam ją od znajomej na Facebooku, tak jak zresztą tę sukienkę, natomiast to są dwie inne osoby. I kupiłam ją za 50 zł. To jest spódnica z River Island. I ona początkowo miała rozmiar 12 chyba. Tak, 12, natomiast ta dziewczyna ją zmniejszała do rozmiaru akurat pasującego na mnie. <laughs> Więc tutaj no świetnie to wygląda. Nie musiałam właściwie nic z nią robić. Też mówiła, że oryginalnie ta spódnica kosztowała 180, plus jeszcze właśnie była u krawcowej, żeby ją zmniejszyć, więc pewnie około 200 wyszło za tę spódnicę w takim stanie, jakim jest, a ja ją kupiłam za 50. Jestem z tego bardzo zadowolona. Trochę się obawiałam tych falbanek, czy mnie za bardzo nie poszerzą w biodrach. Natomiast jeśli na górę założę, nie wiem, jakiś żakiet, który też powiększa ramiona, to będzie super. Bardzo się z tego cieszę. Jeszcze jej nie miałam, oszczędzam na jakąś specjalną okazję i się już nie mogę doczekać, kiedy ją założę. Kolejne rzeczy może pielęgnacyjne. Tutaj mam trzy produkty. Pierwszy to, jak zawsze, tonik Nivea. Co to jest? Pure Effect Stay Clear z ekstraktem z magnolii. To jest mój nieodłączny produkt i kupuję go i kupuję i kupuję i po prostu nie mogę przestać, nie mogę znaleźć nic naprawdę lepszego. Więc kupiłam ten ponownie. Kosztuje tak między chyba 14 a 16, czasami są promocje. Wydaje mi się, że więcej niż 16 nie, ale tutaj nie jestem pewna. Natomiast on rzeczywiście jest moim ulubionym. Nie podrażnia mi skóry, dobrze oczyszcza i koi i naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona.
Kolejny produkt to jest żel do golenia z Avonu. To też jest produkt, który kupuję dosyć regularnie, aczkolwiek teraz zmieniło się trochę opakowanie. Poprzednio było takie przezroczyste, teraz jest bardziej matowe. Natomiast w środku jest ten sam produkt, trochę się obawiałam, czy to na pewno to, ale sprawdzałam i rzeczywiście tak to teraz wygląda. I używam go po prostu do golenia, <laughs> takie zgodnie z przeznaczeniem. Obecnie no pod prysznicem, bo nie mam wanny, więc po prostu pod prysznicem golę nogi czy ręce. A ostatni produkt to jest krem do stóp i to jest moje największe odkrycie w tym miesiącu. Jest to krem do stóp, który się nazywa Gracja. To jest krem intensywnie zmiękczający z woskiem pszczelim, mocznikiem i wyciągiem z rozmarynu. Kupiłam go w naturze za naprawdę małe pieniądze, bo to było coś chyba poniżej 6 zł. A jest genialny. To jest po prostu najlepszy krem do stóp, jaki do tej pory miałam. Także jeśli macie gdzieś w pobliżu Naturę bądź inną drogerię, w którym wiecie, że są te produkty, to naprawdę polecam Wam spróbować tego kremu do stóp, bo jest naprawdę rewelacyjny. Rzeczywiście bardzo dobrze nawilża, zmiękcza stopy, są śliczne, są bardzo miękkie w dotyku i no naprawdę robię z nimi cuda. Jak jeszcze do tej pory żaden krem, który miałam, nie robił. I tutaj jest standardowe 100 ml, cena niska, działanie świetne, także naprawdę moje odkrycie. I pewnie jak mi się skończy, to pojadę do natury, bo nie mam niestety nigdzie blisko. Będę musiała trochę pojechać i kupię jeszcze raz, bo to jest coś po prostu rewelacyjnego. Teraz przejdźmy do rzeczy do domu. Kupiłam trochę świec. Ostatnio jestem jakąś maniaczką świec i w Biedronce. Może to śmiesznie brzmi, że kupuję świece w Biedronce, ale owszem, kupuję świece w Biedronce i się wcale tego nie wstydzę. Kupiłam kilka świec. Kupiłam dwie takie duże świece. Zaraz wam to pokażę, tylko może... Albo nie. Jedna wygląda tak, jest biało-różowa, taka trochę w walentynkowym klimacie jeszcze. I ona się nazywała Only Love i to jest firma Breeze, czyli ta chyba od odświeżaczy powietrza, coś takiego mi się kojarzy. Pachniało ładnie takimi perfumami. Właśnie jakimiś takimi damskimi, słodkimi perfumami. Niestety nie udało mi się wypalić do środka. Do końca, bo knot mi się zatopił, także tutaj trochę Minus jak dla mnie, natomiast pachniało bardzo ładnie. Póki się paliło, to paliło też się ładnie i naprawdę pachniało w pokoju. Także tutaj się sprawdziła, a kosztowała chyba około 9 zł. A druga też z tego rodzaju, jeszcze nie rozpakowana, to jest Spice Pomegranate, jakaś limited edition, także nie wiem, czy jeszcze jest w Biedronkach. Wygląda o tak, ta jest niebieska, trochę świąteczna jeszcze. O, jakieś śnieżynki tu ma, więc rzeczywiście świąteczna. Tak samo 10, 9 zł, 8,99 chyba. Pachnie właśnie tak świątecznie. Pachnie tym granatem, ale takim, no, Spice Pomegranate, tak? Dokładnie tak pachnie. Taki ciepły, przyjemny zapach. Jeszcze jej nie paliłam, także nie wiem, jak będzie w pokoju pachnieć, natomiast mam nadzieję, że ten zapach się rozniesie i będzie właśnie tak ciepło, przyjemnie pachnieć w pokoju. I co jeszcze kupiłam w Biedronce, to kupiłam podgrzewacze, bo mam też kilka takich świeczników, tylko na podgrzewacz. Kupiłam dwa zestawy. Kupiłam zestaw czekolada wiśnia. Wygląda tak, tutaj było 9 razy 2, 18. 18 podgrzewaczy w trzech rodzajach. Tutaj mam takie ciemne, czekoladowe, to pewnie jest ta wiśnia, a to właściwie nie wiem, bo w ogóle nie pachniało. Wypaliłam dwa te białe, dwa czerwone. I właściwie jestem trochę zawiedziona, bo tak średnio pachną. Znaczy pachną jak się podejdzie, natomiast w pokoju jakby nie roznosi się ten zapach. Nie wiem, czy może trochę za mało. Natomiast ten biały zupełnie nie pachniał, ten czerwony tak trochę. Spodziewałabym się czegoś, jakiegoś bardziej spektakularnego efektu. No ale zobaczymy, no zużyję oczywiście. A drugi zapach, który kupiłam, to jest zielona herbata. I tutaj są różne kolory zielonych podgrzewaczy. W opakowaniu pachnie całkiem ładnie, delikatnie, trochę herbacianą. Tak liściasto, o, bym powiedziała. Zobaczymy, jak będzie pachnieć, jak je będę palić. Jeszcze nie otwierałam, także nie wiem, co tutaj, jak to się, co się potoczy, powiedzmy, z tymi świecami. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to <laughs> po prostu chyba jestem najbardziej z tego zadowolona. Bo nie wiem, czy wiecie, pewnie jeszcze nie, ale uwielbiam piec. Dopiero jak się tutaj przeprowadziłam, jakby zaczęłam piec, bo moja mama jest genialna w pieczeniu. I staram się jej dorównać. <laughs> I bardzo często piekę i sprawia mi to przyjemność. I ostatnio kupiłam takie Foremki do ciasteczek. To wygląda tak jak klocki, wiem. To jest tak zapakowane, że wygląda dosyć dziecięco. Natomiast to są foremki do wyciskania ciasteczek w kształcie zwierzątek. Na przykład mam tu misia albo jakąś jaszczurkę. Tego jest 50. Jest 50 różnych foremek. Kupiłam to w TK Maxie za chyba jakieś 30, tak, za 30 zł. No jestem z tego bardzo zadowolona. Już używałam ich. Jedne ciasteczka zostały zrobione. Nie udało mi się zużyć wszystkich foremek, bo aż 50 ciasteczek nie zrobiłam, bo też trzeba zwrócić uwagę, że one są dosyć duże, więc i ciasta trzeba mieć dużo. Natomiast no jest to coś, czego będę z przyjemnością używać. Jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. To jest firma Wilton. Nie wiem, kupiłam w TK Maxie chyba ostatni zestaw, więc nie widziałam więcej. Ale może w waszych jakichś rodzimych, w sumie nie wiem, czy tylko w Warszawie jest TK Maxx? Chyba nie, ale dobra, nie znam się, nie będę się odzywać. W każdym razie tak, i to było zamknięte oczywiście, ale jestem taka mądra, że nie umiem tego schować jeszcze raz, tak żeby to zamknąć, więc mi tu wystaje. No cóż, zdarza się. I to by było na tyle na dzisiaj. <laughs> Się nagadałam. Napiszcie mi, co wam się podobało, jakie wy odkrycia miesiąca poczyniłyście, co takiego fajnego kupiłyście i co byście chcieli zobaczyć w moich kolejnych filmikach. Zachęcam do dawania kciuków w górę i do subskrybowania mojego kanału. Wtedy będę mieć wiadomość od was, że się podoba i mam dalej nagrywać. Dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa!